Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna z tej strony się kłania wszystkim. Dzisiaj, moi drodzy, horoskop dla znaków ziemi, byka, panny, koziorożca od dwudziestego szóstego października do pierwszego listopada. Rozkład z kart Tarota oczywiście zaprezentuję, oczywiście karty cygańskie wyjaśniające i jedną kartę, jaka tutaj energia będzie towarzyszyła Wam, moi drodzy. A teraz już zaczynamy. Byk od dwudziestego szóstego października do pierwszego listopada. Tarot, proszę, daj rady wskazówki dla byka. O, byk bardzo mocny w tym tygodniu widzę. No, jeden dzień słabszy. O, ile pieniędzy. Oj, oj, oj. No dobrze, zobaczmy jeszcze kartę energii. Dobrze, moi drodzy, poniedziałek bardzo przyjemny dzień. Pomoc, król buław jest pomocny. Niesie tutaj dobrą jakąś wiadomość dla byka. Jakaś wiadomość, która będzie dla Was troszeczkę na początku może problemem, ale później będzie, będziecie z tego zadowoleni. Także, moi drodzy, jakaś wiadomość tutaj dla byka. Może tak być, no u każdego może być co innego, także mężczyzna może Was zaprosić gdzieś tutaj z samego poniedziałku. Także to jest mężczyzna bardzo pomocny i przyniesie tutaj jakąś wiadomość. Także, moi drodzy, tak jak mówię, na początku może być niezadowolenie, ale później będzie w porządku. We wtorek przeciążenie lekkie, za dużo obowiązków na siebie bierzecie, także ktoś może tutaj zazdrośnie patrzeć na Was, patrzeć na Was w tym tygodniu. Może to być partner, może to być ktoś z Waszego środowiska, tak? Ktoś będzie się Wam przyglądał. Także wtorek, no trochę obowiązków, mimo wszystko, no tu trochę obowiązków, coś trzeba będzie pozałatwiać i taki troszeczkę obciążający. W środę dobre wiadomości od mężczyzny, który kocha Was, wspiera, także może pomóc bardzo dużo w środę, może być właśnie wsparcie od niego, dobra rada, dobry czas właśnie środa. W czwartek dużo witalności, gdzieś może na zewnątrz byki wyjdą, zajmą się Może jakimiś ćwiczeniami, może spacerami. Tutaj pomoc oczywiście, będziecie pomagać może zwierzętom. Tu dużo, dużo aktywności widać, ale też właśnie takiej siły. Będziecie tak wiedzieć, co macie robić, co do Was należy, także dzień bardzo udany. No i piątek posłaniec, list, wiadomość może dotyczyć zmiany, zmiany finansowej w podróży. O podróży mogą być jakieś informacje tutaj. Także, moi drodzy, idą zmiany, idą zmiany w piątek, dowiecie się, a już w sobotę gdzieś wyruszycie. Niektórzy może gdzieś w jakichś sprawach właśnie biznesowych, finansowych, ale też niektórzy w sprawach innych, rodzinnych. Możecie się udać w niedzielę do kobiety, także z kobietą gdzieś pojechać. Tutaj jest u byka spotkanie właśnie z kobietą albo z kobietami. Także może być rozwój finansowy, dobre wiadomości o finansach, moi drodzy. W zdrowiu uważajcie na stawy, we wtorek tutaj stawy kości. No też trochę układ krwionośny, trzeba by było trochę ćwiczeń jakiś, poruszać się, tak jak to będzie dla Was ta aktywność bardzo wskazana. Na, na biodra, stawy, tutaj właśnie to Wam jest ten ruch potrzebny w tym tygodniu. Karty cygańskie mówią o podwójnych pieniądzach, które do Was idą, i większe, i mniejsze. I także jest ktoś zazdrosny w otoczeniu, czyli potwierdzają się tutaj karty cygańskie, potwierdzają tarota. No i moi drodzy, wiadomość tutaj jest bardzo dobra, a mianowicie jakiś kontrakt Was czeka. Karty energii mówią o tym, że będzie jakieś porozumienie, będzie jakieś podpisanie umowy, tutaj kontrakt. Także byki, bardzo dobry horoskop dla Was. Życzę Wam wspaniałego tygodnia. No i zapraszam teraz panny. Co u panny będzie się działo? Panna od dwudziestego szóstego do pierwszego listopada, przypomnę. Tarot, proszę, daj rady wskazówki. Ostrzeżenia dla panny. No i jeszcze karta energii.
Także moi drodzy, tak. Cesarzowa od poniedziałku, wielkie spełnienie emocjonalne, będziecie się czuć bardzo dobrze, radośnie, przyjemnie. Wszystko będzie się działo po waszej myśli. Także tutaj wspaniały czas dla panny. Poniedziałek, wtorek również. Spotkacie na swojej drodze bardzo takiego mężczyznę uczuciowego, pomocnego, który będzie wspierał i pomagał. No i tutaj, moi drodzy, środa. Środa jest trochę taka strachliwa, będziecie się czegoś obawiać, będziecie się zamartwiać, mogą być problemy ze snem. To jest bezpodstawne wszystko, ale czasem mamy takie problemy, że nie możemy usnąć, myślimy i czarno widzimy wszystko, ale niepotrzebnie, bezpodstawnie. W czwartek wiadomość, jest tu energia posłańca, będzie jakaś wiadomość tutaj dla Was, list, S M S, mail. Także spodziewajcie się jakiejś wiadomości, przypuszczam, od mężczyzny. W, w piątek, tak? W piątek również może być spotkanie z mężczyzną, może być jakaś randka, może być jakiś flirt mały. Gdzieś się wyru-, wybierzecie, wyruszycie gdzieś na jakąś wyprawę, także podróż jakaś, ale też tutaj ktoś może właśnie chcieć romansować, podrywać pannę. Także, moi drodzy, piątek dosyć ciekawy. W sobotę nabierzecie tyle witalności, tyle energii będziecie mieli w sobie, że będziecie ćwiczyć, biegać, skakać, opiekować się zwierzętami, pomagać innym ludziom i będziecie tryskać energią, a w niedzielę spór. Energia sporu. Tu będzie problem jakiś do rozwiązania, może być jakaś niepotrzebna scysja. Także karty cygańskie mówią o mm, nieoczekiwanej radości, o jakichś pieniądzach, ale też tutaj ktoś będzie zdenerwowany y, w związku z waszą osobą. Także, moi drodzy, może to być ta niedziela. W zdrowiu problemy ze snem, problemy z jakimiś obawami, lękami, to proszę y, jakoś opanować, jakieś zioła sobie zaparzyć wieczorem.
w tym tygodniu. No i moi drodzy, problemy mogą być jakieś skoki temperatury czy ciśnienia, możecie trochę się denerwować. Wskazane by były jakieś ćwiczenia, zioła, odpoczynek z naturą, jak najbardziej tutaj relaksująco, spokojnie. No i tu właśnie energia niepokoju w tym tygodniu może towarzyszyć pannie, także proszę zwrócić na to uwagę. I dziękuję serdecznie wszystkim pannom i zapraszam koziorożca do wysłuchania horoskopu na ten tydzień, dwudziestego szóstego październik do pierwszego listopada. Tarot, proszę daj wskazówki, rady, ostrzeżenia dla koziorożca od dwudziestego szóstego października do pierwszego listopada. Karta energii, moi drodzy. Ojej. Tak, poniedziałek dużo radości, może być planowanie urlopu. Moi drodzy, nie wiem, będziecie się gdzieś wybierać, jakaś krótka podróż może być również tego dnia, bo dużo radości, dużo spełnienia, dobre informacje przyjdą do Was, ale też już we wtorek zmiana energii, ponieważ już może być jakaś manipulacja, ktoś może coś powiedzieć, ale też możecie rozwiązać zagadkę. Jakieś tajemnice mogą tutaj wyjść na jaw. Środa bardzo komfortowo, możecie się tutaj czuć spełnieni, dobre finanse, dobre towarzystwo. No nie wiem, tu będziecie zadowoleni, spełnieni w emocjach i, i w finansach. Także środa bardzo dobra, ale czwartek już, tak jak to w życiu, jeden dzień wspaniale, a drugi dzień braki, braki, może za dużo w środę wydacie do środy na przykład i w czwartek będzie brakować Wam tych finansów. Możecie również y, kogoś wspominać tutaj, y, coś będzie Wam tutaj ciążyło, coś będzie Wam brakowało, coś lub czegoś. Czegoś, na przykład jakiejś osoby może Wam brakować, tak? Będziecie odczuwać jakąś taką może stratę emocjonalną nawet. Także wspominać kogoś, kto odszedł już, kto jest w zaświatach, też tak może być.
bo to jest taki tydzień, moi drodzy. Także y, piątek również troszeczkę nie po waszej myśli, trochę nerwowo, narwanie będziecie działać. Piątek taki nieogarnięty. Też wiadomości od mężczyzny, może z urzędu, trochę może was to wyprowadzić z równowagi. W sobotę poczujecie się trochę zablokowani, będziecie czas spędzać w internecie, bardzo możliwe, ale też będziecie trochę się straszyć sami siebie i blokować bezpodstawnie. A w niedzielę, no nie wiem, wyruszycie gdzieś może do mężczyzny, spotkanie z mężczyzną. Także, moi drodzy, możecie otrzymać jakieś wsparcie finansowe, możecie otrzymać jakąś dobrą wiadomość od mężczyzny. Tu może być rozwój finansowy. Możecie również jakieś otrzymywać tutaj, nie wiem, prezenty, dobre informacje, dobre rzeczy, rozwój w finansach. W zdrowiu, moi drodzy, powiem tak. Uważajcie na wirusy, jakieś różnego rodzaju przeziębienia, ale także korzonki. Problemy ze snem mogą się pokazać. W kartach cygańskich są jakieś pieniądze, jest również mała strata, ryzyko straty. Ryzyko straty, ale moi drodzy, jakaś nieprzewidziana radość również. No i co Wam tutaj pomoże? Karta energii mówi o społeczeństwie. Także tutaj możecie mieć jakieś spotkanie w gronie znajomych. To by Wam tu właśnie pomogło, wygadanie się, porozmawianie z trzecimi osobami. Także to Wam bardzo y, pomoże. Osoby trzecie, przyjaciele, przyjaciółki, znajomi, rodzina. Także moi drodzy, pozdrawiam bardzo serdecznie. No i do usłyszenia w następnych filmikach.